Niech Twoje myśli się rozgoszczą. Pozwól im działać. Znacie tę prawdę, że od patrzenia woda się szybciej nie gotuje. Dlatego często trzeba zostawić zadanie czy problem, nie patrzeć na niego. Na chwilę odpuścić, usiąść wygodnie i pomyśleć. Może wyjść na spacer i dać pozwolić umysłowi się rozgościć i po prostu działać. Pamiętacie, ile razy w życiu mieliście właśnie tak, że trzeba było coś po prostu zostawić, wyłączyć się, uwolnić myśli, a rozwiązanie tego problemu samo do nas przyszło. Wtedy mówiliśmy, no przecież to było takie proste, a rozwiązanie było na wyciągnięcie ręki. Aby przyspieszyć ten proces, sam zadaj swojej podświadomości zadanie. Zwolnij i zadaj jej pytanie z prośbą o odpowiedź. Jak wyjść z tej sytuacji, jakie byłoby najlepsze rozwiązanie? Poczekaj chwilę, uspokój myśli i gwarantuję Ci, że odpowiedź do Ciebie przyjdzie. Jeśli dawno Ci się nie zdarzyło, że ktoś z Twoich znajomych, z Twoich najbliższych zadał Ci proste pytanie: O czym teraz myślisz? Albo jeśli Ty nie powiedziałeś: Muszę zostać sam ze swoimi myślami muszę pomyśleć to powiem Ci, że słabo to wygląda. Dlatego już teraz staraj się włączać tryb samolotowy, w przenośni, a może potrzebujesz tego dosłownie. Co ważniejsze, nie usłyszysz odpowiedzi, jeśli nie znajdziesz chwili spokoju. W tym zgiełku potrzebujesz cierpliwości i skupienia, aby usłyszeć swoje myśli, które, jeśli tylko im pozwolisz, dadzą ci rozwiązanie. Pozwól sobie pomyśleć, pozwól swoim myślom przychodzić, znajdź właśnie miejsce i znajdź czas. Pamiętaj, wystarczy 10-15 mil. Zachęcam Cię do tego, abyś czasem się ponudził. Sam zaprogramuj sobie nudę. To ona i wynikające z niej myśli bywają świetnym impulsem, wskazówką dla kogoś, kto nie wie, jak postawić kolejny krok. Wiedziałeś o tym, że gdy wyłączasz na chwilę swój umysł, to on pracuje i to ciężko. Utrwala wspomnienia, tworzy skojarzenia, łączy nowe ze starym, a w kolejnym kroku daje ci odpowiedź. Siedząc w bezruchu, nasz umysł zamienia się w magnes przyciągający pomysły i rozwiązania. Momenty natchnienia określane często jako tak zwany przebudz. W wolnych chwilach idee zdają same cisnąć się nam do głowy. Pamiętaj, żeby przed ważnym spotkaniem, wydarzeniem czy dniem zaprogramować swoje myśli, uspokoić je i zachęcić do działania. Ukierunkuj je tak, aby dały Ci odpowiedź. To naprawdę działa. Do zobaczenia, moi drodzy.